Aplikacja Rozdzielnie to zaawansowane narzędzie do tworzenia etykiet opisowych elementów znajdujących się w rozdzielni elektrycznej. Umożliwia stworzenie dokumentów w formacie P D F przygotowanych do wydruku na papierze A cztery. Dokumenty przedstawiają dwie formy tabel. Pierwszy to tabele z etykietami. Wycięta z wydruku w oznaczonych miejscach tabelka ma posłużyć do wklejenia jej w zależności od wyboru nad lub pod elementami rozdzielni. Aplikacja zadba o to, by szerokość kolumn spasowała się z wymiarami elementów rozdzielni. Drugi dokument przedstawia tabelę z listą elementów, którą można przykleić na przykład na wewnętrznej stronie drzwi rozdzielni. W ustawieniach aplikacji można ustalić wielkość drukowanych tabel, a następnie wysłać przygotowane do wydruku na wskazany adres e-mail. Aplikacja umożliwia stworzenie bazy zbudowanych rozdzielni i przygotowanie pliku z jej kopią bezpieczeństwa. Plik kopii bezpieczeństwa można przenieść na telefon innego użytkownika z zainstalowaną aplikacją Rozdzielnie. Opcja ta sprawia, że aplikacja Rozdzielnie staje się silnym narzędziem w rękach deweloperów i firm zajmujących się zakładaniem instalacji elektrycznych, gdzie konieczne jest zapanowanie nad opisami rozdzielni elektrycznych większej ilości mieszkań.